Jezus jest wszystkim. Witam Cię serdecznie na najbardziej radykalnym kanale o Jezusie. Tutaj Jezus jest wszystkim. Tutaj chrześcijaństwo to Jezus i nic więcej. Tutaj dowiesz się, dlaczego Jezus plus nic równa się wszystko. Jezus jest wszystkim. Dzisiaj będę poruszał nadal temat o dwóch Adamach. Na początku może wspomnę tylko o tym, że już jest drugi tydzień, a w 2025 roku jest do wygrania do 50 tysięcy dolarów. O szczegóły możecie dowiedzieć się w osobnym filmie. Na początek chciałbym Wam pokazać jeden kanał na YouTubie, który Wam serdecznie polecam. Radość nie jest emocją i nie zależy od okoliczności, pochodzi od Zbawiciela, który powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Czy przyjdziecie dzisiaj do Jezusa? Jeżeli to zrobicie, On wam da pokój, radość i szczęście. Zobaczcie, mówi to człowiek, który nie ma rąk, nie ma nóg. Od urodzenia. Pomimo tego, że człowiek nie ma nóg i rąk od urodzenia, jest szczęśliwym człowiekiem. Ma rodzinę, ma dziecko i bardzo chętnie podzielę się z wami tym kanałem, dlatego że naprawdę robi to wrażenie. Warto jest, wiecie, oglądać coś takiego. Dzisiaj pomyślałem sobie, że polecę wam jeszcze jedną rzecz. Cały czas w każdym filmie polecam wam coś innego z YouTube'a, żebyście subskrybowali jakieś kanały, żebyście oglądali też wartościowe rzeczy. Przede wszystkim, żebyście słuchali muzyki duchowej. Jakiejś muzyki duchowej, żebyście słuchali. Tak samo zobaczycie, jak rozpoczniecie mówić na temat Jezus jest wszystkim, nieważne z kim. Nieważne z kim. Wiecie co? Ja spodziewam się księdza i napisałem już sobie sam teraz na drzwiach: Jezus jest wszystkim. I gdy on przyjdzie, ja będę z nim rozmawiał na ten temat właśnie. Zachęcam was do tego też. Jeżeli już jesteście przekonani do tego tematu, jeżeli już was ten temat poruszył, jeżeli chcielibyście z kimś porozmawiać, a nie wiecie z kim, porozmawiajcie z księdzem, który chodzi po kolędzie. Napiszcie sobie to może na drzwiach. Wiecie?
I on wtedy nie będzie miał możliwości, żeby ominąć ten temat. Prawda? Także zachęcam was do takich rzeczy. Naprawdę polecam wam. Subskrybujcie ten kanał, który tutaj wam dzisiaj pokazałem i subskrybujcie wszystko inne na temat duchowości. Wiecie? Dzisiaj kończymy temat dwóch Adamów. Punkt czwarty. Chrystus jako odwrócenie skutków upadku. Czytam to, co podsunęła mi sztuczna inteligencja tutaj. Chrystus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie odwrócił skutki grzechu, które wprowadził Adam. Jest to nowy początek dla ludzkości. Nowy początek dla ludzkości. I zobaczcie, ona to mówi na podstawie tekstu z listu do Rzymian, 5 rozdziału, 18 wersetu. Czytam teraz ten werset. Tak więc jak przez upadek jednego człowieka przyszło potępienie na wszystkich ludzi, tak też przez dzieło sprawiedliwości jednego przyszło dla wszystkich ludzi usprawiedliwienie, które daje życie. Widzicie, to już w sumie te myśli żeśmy poruszali w ostatnich tematach, tak? Ale zobaczcie, wyraźnie jest. Upadek jednego człowieka przyniósł potępienie. Tak też, zobaczcie, tak też przez dzieło sprawiedliwości jednego przyszło. I to jest czas przeszły dokonany, zobaczcie. Dla wszystkich ludzi usprawiedliwienie, które daje życie. Tutaj właśnie później jeszcze w tym czacie, którego możecie sobie otworzyć, ja link załączę też, albo cały tekst pod filmem w komentarzu. Możecie sobie przeczytać, bo ja poruszam ten temat czasu, który jest użyty, przeszły, teraźniejszy, temat stanu, kto jest bierny, kto jest czynny w zbawieniu i to będę poruszał też w następnych filmach. Ale tutaj mamy to wyraźnie zaznaczone. Przez jednego, zobaczcie, przyszło dla wszystkich ludzi usprawiedliwienie. Jezus jest wszystkim we wszystkich. Dzięki, wiecie, bo jeżeli podsumujemy to sobie właśnie, to najprościej jest, jeżeli zaczynamy od prostych rzeczy. Jezus jest wszystkim we wszystkich. Tak jak w tym tekście, który zaczyna się na początku filmu i który jest na końcu filmu. Zobaczcie. Jezus jest wszystkim we wszystkich. Przeczytajcie, polecam wam cały list do Kolosan. Wspaniała lektura.
Ale nie zapomnijcie, nie zgubcie się w tym wszystkim, co tam jest napisane. Jezus jest wszystkim, we wszystkich. I co tam jest jeszcze napisane? W Nim mamy pełnię. Zobaczcie. Nie ma możliwości, żebyście dołączyli coś do Bożej pełni. I właśnie tutaj, na różne sposoby, Bóg stara nam się różnymi sposobami, różnymi słowami przekazać właśnie tą wielką prawdę. Jeżeli chodzi o zbawienie, to On jest wszystkim, we wszystkich. Zobaczcie. Potępienie przyszło dlaczego? Przez jednego. Usprawiedliwienie przychodzi przez jednego. I to przyszło, zobaczcie. Czas przeszły dokonany i dokładnie tak to jest napisane. I tak będziemy to poruszać szczegółowo w następnych filmach. Przyszło usprawiedliwienie. Kto jest czynny? Bóg. Kto jest bierny? Bierny jest człowiek. Bierny jest pierwszy Adam. Zobaczcie, jeżeli sobie jeszcze raz przeczytacie tą historię Adama, zobaczcie, jakie to jest proste. To jest kilka wersetów. Od grzechu do pierwszej Ewangelii jest kilka wersetów. Kilkanaście wersetów do momentu, kiedy przychodzi Chrystus i ubiera ich tą szatą sprawiedliwości. Zobaczcie. Kilkanaście wersetów. Przychodzi i ubiera. Dlaczego? Bo On jest czynny. A kto jest bierny? W całej tej historii Adam jest bierny. Całkowicie, totalnie bierny. Cokolwiek robi, robi źle. Cokolwiek mówi po grzechu, mówi źle. Nie ma tam nic, co przekonałoby Boga do tego, żeby dał mu zbawienie. Jest wręcz przeciwnie. Wszystko, co Adam robi i wszystko, co Adam mówi, jest jakby zachęceniem do zniechęcenia. Wiecie? Jest po to, żeby zniechęcić Boga do tego, żeby dał mu łaskę. Podsumowanie. Adam jest przedstawicielem upadłej ludzkości. To już nie jest, zobaczcie, bo to, co wcześniej czytałem, to jest SłowoBoże, list do Rzymian 5:18. A teraz podsumowanie sztucznej inteligencji, to co ona, jak ona podsumowuje, tutaj daje z listu do Koryntian 5:17.
Adam jest przedstawicielem upadłej ludzkości, która przez grzech popadła w śmierć i oddzielenie od Boga. Chrystus jako ostatni Adam odwraca te skutki, przynosząc życie, usprawiedliwienie i pojednanie z Bogiem. Dzięki temu każdy, kto wierzy w Chrystusa, staje się nowym stworzeniem i ma udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią i nad grzechem. Zobaczcie, czyje zwycięstwo? Jego zwycięstwo. Oczywiście, że w Biblii czytamy też o naszych zwycięstwach. I one też są ważne, słuchajcie. I one też są ważne. Ale ja jestem, słuchajcie, naprawdę jestem zachwycony tym, że sztuczna inteligencja ogarnia część z tych tematów bardzo dobrze. Jego zwycięstwo nad śmiercią i nad grzechem. Masz udział. Dlaczego? Bo Jezus zwyciężył. I tutaj jest oczywiście nadmieniona wiara tych, którzy wierzą, kto wierzy w Chrystusa. I to dotyczy dzisiejszego zbawienia mnie. Ale jak sobie odsłuchacie na temat wiary, który mam na swoim kanale, to zobaczycie, że można też to przetłumaczyć każdemu, kto wierzy w Chrystusie. Każdemu, kto wierzy w Chrystusie. Chrystus, który jest w nas, przychodzi do nas ze swoją wiarą i na tej wierze możemy budować. Ostatnio pokazywałem wam na ekranie w sumie tekst: każdy, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził. I ja wiem, jak to działa. Czytając ten tekst, automatycznie zastanawiamy się, czy ja mam wystarczającą wiarę. Czytając ten tekst, myślimy, ale czy ja mam tą wiarę? Jest napisane, okej, jest napisane, każdy, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził, ale czy ja mam tą wiarę? Wiecie, wcześniej już wam wspominałem, że właśnie masz tą wiarę dlatego, że Jezus Chrystus jest w tobie. I ja wiem, że za chwilę, wiecie, jak zacytuję znowu Ewangelię Jana 3,16, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego dał, to zaraz się pojawia pytanie, ale czy ja go przyjąłem? Wiecie?
I to jest ten problem. Problem jest, że nasze chrześcijaństwo cały czas bazuje na tym, co my robimy. I zobaczcie, możemy w naszym życiu skupiać się na mojej wierze, na moich decyzjach, na tym, że ja oddam swoje życie Bogu. Albo czy ja Go przyjąłem. Czy ja Go przyjąłem? Zobaczcie, a Adam przyjął? W jaki sposób? Jakimi słowami? Jakim czynem przyjął Adam, że dostał szatę sprawiedliwości? Co Adam takiego zrobił, że dostał szatę sprawiedliwości? Na koniec tego roku będzie 50 tysięcy dolarów do wygrania w kryptowalutach, w dowolnej kryptowalucie dla każdego, kto znajdzie jakiś powód, czyn, dobre słowo, nawrócenie w Adamie, w tym, co on zrobił. A jeżeli Adam nic nie zrobił, zobaczcie, jeżeli Adam nic nie zrobił i nic nie powiedział, dlaczego my cały czas od siebie coś wymagamy? Moja wiara, moje przyjęcie Chrystusa. On mi go dał. Dobra, On mi go dał. Bóg dał mi swojego Syna, ale czy ja go przyjęłem? A oczy przyjęłeś? A usta przyjęłeś? A wątrobę, którą masz, to od kogo ją masz? Jeżeli jest taka możliwość, że wątrobę masz od Boga, a jak ją dostałeś? A jeżeli PismoŚwięte mówi, że dostałeś tak samo Chrystusa, to musiałeś go przyjąć? A wątrobę musiałeś przyjąć? Nerki. Musiałeś swoje nerki przyjąć, podjąć decyzję? Widzicie, właśnie tak jest to w Adamie. W Adamie jest tak, że Bóg przychodzi i daje. Bóg przychodzi i daje Adamowi. I jak przekonywałem sztuczną inteligencję do tego, wiecie? Żeby sprawdzić, co ona powie na rozwiązanie mojego konkursu o 50 tysięcy dolarów, to ona właśnie ona troszkę ze mną nie zgadzała się, że tak powiem. I dopiero jak użyłem przykład małego dziecka, zobaczcie, przekonałem sztuczną inteligencję na podstawie przykładu małego dziecka. Mówię, a małe dziecko co musi? Małe dziecko, matka wie, że jest głodne. Czy to dlatego, że już jest czas, czy dlatego, że widzi, że potrzebuje, czy dlatego, że płacze. Różne są powody, kiedy matka wie, kiedy dziecko potrzebuje. I matka bierze to dziecko i wkłada mu pierś do ust. I użyłem tego argumentu. I dopiero wtedy tak jakby pękło, wiecie? Pam! I nagle sztuczna inteligencja mówi, okej, to rzeczywiście tak może być. To rzeczywiście tak można to interpretować.
Że wszystko, co Adam tam daje, jest do niczego. Dosłownie do niczego. To jest to samo, co malutkie dziecko, niemowlak nam daje. Co nam daje? Pełne pieluchy, nieprzespane noce. Co nam takie dziecko daje, żeby nas przekonać do tego, że trzeba się nim opiekować? Co ono nam daje, słuchajcie? To miłość, która jest w nas, powoduje ten obowiązek. Wiecie? I to jest właśnie to, że miłość, która jest w Nim, miłość, która jest w Chrystusie, On po prostu zwariował na naszym punkcie. Zobaczcie, naukowo jest udowodnione, że miłość powoduje takie hormony w naszym mózgu, które wyłączają rozsądne myślenie, które wyłączają rozsądek, logikę. Po prostu wariujemy, dlatego potrafimy oddać swoje życie. To nie jest normalne, to nie jest zdrowe, prawda? Każdy organizm działa tak, aby przetrwać. Najważniejsze jest przetrwać. A Jezus co zrobił? On tym wtedy już, tak jak czytaliśmy, przed założeniem świata zdecydował się, ale wtedy, gdy Adam zgrzeszył, to był automatyzm, bo zbawienie było już wcześniej przygotowane. I Chrystus przychodzi i go okrywa pomimo tego, co on zrobił. I zobaczcie, to samo widzimy na krzyżu. To samo widzimy, jeżeli... Polecam wam film Pasja. Wrzuciłem parę fragmentów z tego filmu, z trailerów w sumie i kawałki z filmów i już YouTube zablokował mi ten film. Polecam wam film Pasja, słuchajcie. I zobaczcie tam, zobaczcie, przyjrzyjcie się, jak on tam wyglądał, jak go sponiewierali. I zobaczcie, wiecie, oni stoją tam, tak naprawdę w filmie jeszcze tego nie ma. On jest nago przybity do krzyża, pokryty naszą śliną, bo na niego pluliśmy. Pokryty krwią, ma złamany nos według tych podań i tych szczegółów, które wiemy poza Biblią. Ma złamany nos, nie widzi na jedno oko prawdopodobnie. Jest sponiewierany. I wiecie, i on tam patrzy na tych ludzi, on tam patrzy na tych, którzy się z niego śmieją, na tych, którzy rzucają jeszcze w niego kamieniami. I zobaczcie, co on mówi. Boże, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Jak to nie wiedzą? Przyjrzyjcie się temu obrazowi w tym filmie. Jak to nie wiedzą? Jeżeli spojrzymy na nich cieleśnie, na to, jacy oni są, jeżeli spojrzymy na to, co tam się dzieje, jeżeli te wibracje dojdą do naszych uszu, jeżeli ten obraz dotrze do naszego mózgu, jak to nie? Jeżeli rozpatrzymy to tylko fizycznie, cieleśnie, oni zasługują, żeby zrzucić na nich ogień piekielny. Ale on widzi coś więcej. Widocznie widzi coś więcej. W tych ludziach, którzy na niego plują, rzucają kamieniami i się z niego śmieją, jak on jest nago, przybity do krzyża, on widocznie widzi coś więcej, bo nie patrzy tylko na to, co cielesne. A co on tam widzi? Wiecie, co widzi? Siebie w nich. On widzi w nas potencjał, do jakiego jesteśmy zdolni, gdy On wchodzi w nas. Gdy On się rodzi w nas. On wiedział, że tym przyjściem, kiedy się urodził w stodole, jest to samo, co się rodzi w naszej stodole, w naszym wnętrzu. I on wiedział, do jakich cudów może to doprowadzić. Jezus w nas, nadzieja chwały. Dzisiaj kończę temat dwóch Adamów, ale nie kończę temat drugiego Adama, ostatniego Adama. Jeżeli jesteś zainteresowany nadal tym tematem, to zapraszam cię na następne wykłady, spotkania, wideo. Zapraszam cię, żebyś oglądnął te wcześniejsze, albo może jeszcze drugi raz, trzeci raz, to, co wcześniej już jest nagrane, a co może jeszcze nie do końca dojrzało w tobie. Bo tutaj na tym kanale jesteśmy po to, żeby poznać Jego, żeby zrozumieć, co to znaczy Jezus jest wszystkim. Bo wiecie, ja naprawdę nie mam pojęcia, co to znaczy. Ja w ogóle, ja tylko zanurzyłem palec w oceanie, wiecie? Jak mógłbym powiedzieć, po 15 latach zastanawiania się, studiowania tego tematu, ja naprawdę czuję się tak, jakbym tylko palec zanurzył w oceanie. On jest tu, ta prawda, że Jezus jest wszystkim, jest tak ogromna. Czy możecie szczekować Chrystusa, który daje zbawienie Adamowi bez niczego?
Wybacza mu, bo Adam nie wie, co czyni. Czy to jest nie do zrozumienia? Ja nie rozumiem dlaczego. Dla mnie to jest szaleństwo i dlatego ja to tak tłumaczę. Dla mnie szaleństwem jest widzieć to, co tam się stało w tym filmie, słyszeć te słowa, które są też w Ewangelii. I słyszysz: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jeżeli jesteś zainteresowany pogłębianiem tego tematu, co to znaczy Jezus jest wszystkim, zachęcam cię do tego, abyś subskrybował ten kanał i żebyś pozostał. Na dzisiaj już koniec. Radości z wieczności życzę wam wszystkim i do usłyszenia następnym razem, jeśli Bóg da.